Witam wszystkich u Retro Szefa na kanale, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczuszkę z dwiema grami. Mimo iż tej paczki jeszcze nie otworzyłem, zrobiła ona już mi dzień. Od rana mam bardzo dobry humor, ponieważ są tutaj dwie gry, a ktoś zapakował to w taką wielką pakę. No takiego czegoś jeszcze nie miałem. Początkowo myślałem, że kurier pomylił paczkę, ale jest ona bardzo lekka, także pewnie te gry będą tam w środku. I ten ktoś, a dokładnie ta dziewczyna, nie miała w co to zapakować i zapakowała to w tak wielki karton. Zaraz zobaczycie, co jest w środku. A jaki karton ona tu dała. Wiem, że to dziewczyna, ponieważ pisałem z nią na czacie i zbijałem trochę cenę tych gier. Także dzień już mam zrobiony. Taka wielka paka do dwóch małych gierek. Także zobaczcie, tak to zostało zapakowane na wesoło. A na jaką platformę, to zaraz się przekonacie. Także bez przedłużania rozpakujmy to. Może wyjmę najpierw te papiery. Albo lecimy od razu. Muszę ostrożnie to robić, bo tu moja Amisia stoi, moje oczko w głowie. Nie chciało już mi się tego ściągać. Dobra. Osłona zdjęta, mamy kartonik. Normalnie zrobiło mi to dzień, a jeszcze nie wyciągnąłem gier. Mam nadzieję, że gry będą w dobrym stanie. Zobaczcie, w środku znajdują się dwie gry na PSP. Wypełniacze i taki wielki karton. Kartonik się przyda oczywiście na jakieś wysyłki, co jest plusem. No i tak, dwie gry na PSP. God of War, Duch Sparty, wersja premierowa, polski język. Nie tak łatwo to zdobyć. Tutaj widzę już Jakieś uszkodzenie, czy to tak jest? No nie wiem, temu się przyjrzę. Albo po prostu zabrudzenie. W ogóle na tą platformę gier nie kolekcjonuję, ale jak zobaczyłem te gierki i powiedziałem, że muszę mieć jej w kolekcji, jestem wielkim fanem God of War'a. Pierwszych trzech części przynajmniej, bo czwarta część już mi kompletnie nie weszła i zraziłem się do czwartej części i w piątą już nie grałem z tego powodu, ale pierwsze trzy części to jest 10 na 10 i mówię, na PSP muszę mieć to na oryginale. Tą grę już ogrywałem na PSP, mam ją wgraną w konsoli, ale nie ma to jak mieć to na półeczce w oryginale. Jest instrukcja. Zobaczymy, co tu w instrukcji ciekawego. Po polskiemu, zajebiście. O ile można to jeszcze trafić na aukcjach w tym wydaniu, ale ceny już za fajne nie są. Tu jest jakiś kod. Nie wiem, czy zużyty, to sobie możecie zobaczyć, ale na pewno zużyty. Ja tego używał nie będę. A jak już pokazujemy, to pokazujemy. Zajebista okładka, powiem szczerze. Coś pięknego. Tutaj lekkie trącenie na dole. Nie, to tak jest. Tutaj taki kolorek jest. Myślałem, że to jest czymś zalane. Także Duch Sparty wpada do mojej skromnej kolekcji na PSP. Zobaczmy tylko jeszcze jak płytka. Płytka, płytka. Sama płytka widzę jest ok, tylko ta osłona tutaj jest porysowana, to jest normalne. I płyciwko. Za chwilę sobie uruchomimy. Pokrótce. I drugą grą w tym zestawie, też jestem wielkim fanem tej gry, części z PS3, Dante Inferno. Ale na PSP nawet szczerze mówiąc nie wiedziałem, że ta gra jest. Także łyknąłem to od razu w zestawie. Taka pani to wystawiła. Tutaj także polskie wydanie. Polskie wydanie. Zobaczmy do środeczka. Jest instrukcja.
Tutaj także jakieś dodatkowe broszury. Instrukcja delikatnie, delikatnie poprzycierana, ale nie jest najgorzej. Bardzo gruba. Bardzo gruba, bo jest w 4 językach. Poszukajmy polskiego. Polski jest na pierwszej stronie, także bardzo fajnie. Ciekawe, jak będzie wersja na PSP się prezentować. Skończę tylko, bo aktualnie gram w Blacka na PS2. Skończę tego Blacka i zabiorę się za tą giereczkę. Będę sobie ogrywał. Jak mówię, God of War'a już kończyłem, to już nie będę grał, ale Dante Inferno jak najbardziej sobie tutaj sprawdzę i sobie przejdę. No dobra, tu już nie po polsku. Jest instrukcja. Nie jest najgorzej, tylko delikatnie te rogi przytarte. Zobaczymy, jak z płytą. O, tutaj jest już mała lipa, bo pudełeczko jest delikatnie uszkodzone. Mam nadzieję, że gra będzie chodzić. Będę musiał zaraz wysłać jej zdjęcia. No ale z tym nie ma problemu, bo te obudowy można zmienić. I tak muszę sobie zamówić te obudowy, ponieważ mam kilka gier na PSP, które nie działają przez właśnie połamane obudowy. Będę musiał sobie w końcu zamówić i pozmieniać. Sama płytka jest ok. A może uda się to skleić. Także kropelki, kawałek i zaraz zobaczymy. Także tak się prezentuje. Okładka tutaj nic nie ma. Dante Inferno. Teraz tak, za dwie giereczki ta pani chciała 250 zł. Oczywiście zbiłem cenę na 200 zł. Myślę, że to jest dobra cena. Patrzałem wszędzie po aukcjach, długo się rozglądałem i w tej cenie za dwie stówy tych dwóch gier w takim wydaniu oczywiście polskim nie kupimy, premierowym, tak? Dobra, zapraszam. Zaraz ustawię jakoś kamerę inaczej, żebyście coś widzieli. Odpalam PSP i pogramy trochę. No i dobra, gra uruchomiona. Ewidentnie ma jakieś problemy z odczytem ten Dante Inferno, ale działa. Dziwnie chodzi po prostu przez ten uszkodzony plastik. Nie mam teraz kleju pod ręką, żeby to skleić. Pojedziemy już jak jest. Mam nadzieję, że coś tutaj zobaczycie. Nie będę Was długo męczył. Pokrótce tylko każdą z gier sprawdzimy.
Ponieważ bardzo ciężko tutaj przechwycić obraz z tego PSP. Napisy. Napisy w sumie nie wiem, czy będą po polsku. Dobra, na razie zobaczymy włączone. Ale chyba nie, bo tutorial też wyłączymy. Zobaczymy, jak to na PSP wygląda. Sam jestem ciekawy. Płytka chodzi. Trochę się ślizga, ponieważ luźno ona tam chodzi w środku przez ten połamany plastik, ale z tym bez problemu sobie poradzę. Ale zdjęcie jej wyślę. Niech widzi, co wysyła. Nie są to tanie gry.
At the midpoint on the journey of life, I found myself in a dark
Nie, tutaj po polsku będzie
with a clear path.
tylko instrukcja i wydanie polskie, a gra będzie po angielsku. O jasna morda. Bardzo dawno w to grałem na PS3, jak to wychodziło. Nie pamiętam już, w którym roku to było. Bardzo dawno temu. Tak mi się spodobało, że ogrywałem to dwa razy. I nic nie wiedziałem, że jest port na PSP, no. Ale już nadrabiam zaległości. A, dobra. Tutaj jest skok. I ciachamy. Niesamowity slasher.
Dobra, tymi na razie nie robimy. A, tu jest blok. Trzeba będzie nauczyć się sterowania. Jak tu się wam ustawić? O, może tak. Na razie zbyt wiele możliwości ciosu tutaj nie mamy. Musimy zdobywać umiejętności po drodze. Muszę się zaopatrzyć w taki przewód do telewizora, do PSP. I wtedy będzie obrazik elegancki. Wtedy może pogramy coś dłużej. Na razie tylko tak testowo. No dobra. Już widzę, że jest dobrze. Jest dobrze. Dobrze to jest zrobione na PSP. Jak na możliwości tej konsolki wygląda to, powiem wam szczerze, fenomenalnie.
Dante, your fate is decided. Everlasting damnation for your sins. But that's not possible. The bishop assured us. Come, feast, Dante. Soon you'll be joined by those whose lives you have ruined, whose souls you have damned. I will not let my sins damn those dear to me. I will redeem myself.
A jak ja zrobiłem ten unik? Tu jest blok. No dobra, będzie trzeba by się ciosów nauczyć, zobaczyć instrukcję. Jak się robi ten unik? Jakąś kombinacją pewnie przycisków.
Face your sins, Dante.
Dobra, myślę tyle z Dante Inferno wystarczy. To trzeba na spokojnie, nie da rady tu za bardzo grać przez tą kamerę. Przejdziemy do God of War'a. Popsułem kamerę, sorry. Dobra, God of War także się odpala. Tutaj już jest polski język.
Jak widzicie, tu Wam pokażę, Bogusław Linda powraca jako Kratos. Tutaj jest grubo. Jest jeszcze druga gra God of War na PSP, ale ta jest lepsza. Tamta jest z 2000 bodajże 8 roku, a ta jest z 2010. Ta gra jest o wiele lepsza. Dobra. Na bohaterze jedziemy.
Kratos, duch Sparty, zajął miejsce wśród mieszkańców Olimpu jako bóg wojny. Zawiódł go tam rozlew krwi i niekończące się boje. Ares nie żył. I choć Olimp wzywał, wciąż dręczyły go wizje przeszłego, śmiertelnego żywota. Kratosie, pomóż mi! Kratosie!
Kratosie.
Kratos wiedział, że nie była to zwykła wizja. Dla bogów nic nie jest tym, czym może się zdawać. Wizja przeszłości skłoniła Kratosa do szukania odpowiedzi. Odpowiedzi znajdujących się w świątyni Posejdona na Atlantydzie.
To nie jest słuszna droga, Kratosie. To był tylko sen, nic więcej.
Wizje wciąż mnie nękają, Ateno. Obiecałaś mi, że wizje znikną. Lecz tę wizję mogę zmienić.
Może lepiej będzie nie zmieniać tej wizji. Ma większe znaczenie niż myślisz. Proszę.
Można krzyżakiem? Nie można pewnie. Nie lubię tego analoga tutaj.
Lordzie Kratosie! Bestia niszczy flotę!
Tutaj także jest bardzo dobrze. No gra wyciska wszystko, co może z tej konsolki. Ostatnie soczki.
Szybko, lordzie Kratosie!
Bardzo dobry port na PSP. Polecam, jak ktoś nie grał. Jedna z lepszych gier na tą konsolę. Moim zdaniem.
Dalej na dziób okrętu!
Bardzo dobrze się przy niej bawiłem.
Szybko, lordzie Kratosie! Wszystko przepadło! Naszego losu Posejdon bezkarne! Bogowie nas opuścili! Potrzebny większy statek! Jesteśmy zgubieni!
I wchodzimy z buta. Z drzwiami. Powiem szczerze, że już mnie zassało. Grałbym w to dalej.
Chwilę jeszcze i zakończę dzisiejszy odcinek. Nie będę was tu męczył tym obrazem, ale gierki są przednie. Jak ktoś nie grał, polecam. Dante Inferno także będzie dobre. To już widać po samym początku. Ale tutaj to już jest miazga. 10 na 10 daję tej grze. Najlepsza gra na PSP. Dobra, na tym myślę zakończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję, żeście byli. Do następnego wkrótce. Za parę dni. Wtedy zrobimy sobie rozpakowanie trochę większej paczki. Jest już w drodze do mnie, także proszę obserwować kanał. Najlepszego, miłego dzionka. Heja.